Wyłącz całość ułamków. Inaczej mówiąc, zamień ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną. O co chodzi? O to chodzi, że ta kreska ułamkowa to jest dzielenie, tak? Czyli dziewięć muszę podzielić przez trzy, czyli otrzymuję trzy. Akurat nam wyszła sama liczba. A tutaj co się podziało? Czyli jest cztery podzielić przez trzy. To się równa. Ile razy się trójka mieści w czwórce? Jeden raz, tak? I tu piszę sobie trzy, a na górze patrzę, ile mi zostało, czyli cztery minus trzy, czyli jeden. Tu kolejny. siedem podzielone na dwa. Ile razy dwójka mieści się w siódemce? Tu będę pisać. Czyli mamy tak. To się równa siedem podzielone na dwa, to co to się równa? To jest trzy razy dwa plus jeden, tak? Więc to będą trzy całe i zostało nam jeden, czyli jeden przez dwa. Bo dwa razy trzy plus jeden jest siedem. Tak jakbyśmy z powrotem chcieli to zamienić. To mamy trzy razy dwa plus jeden, czyli otrzymujemy siedem drugich. To zawsze z jednej strony w drugą możecie przejść. szesnaście piątych, czyli szesnaście podzielić przez pięć. Znów patrzymy, ile razy się mieści piątka w szesnastce. No, trzy. trzy razy piętnaście, trzy razy pięć to jest piętnaście, tak? I teraz popatrzcie. piętnaście minus, e, szesnaście minus piętnaście jest jeden. Puf. czterdzieści dwa przez pięć. I tak. E, ile razy się mieści? Ano osiem. A osiem razy pięć ile jest? czterdzieści. I czterdzieści minus, e, czterdzieści dwa minus czterdzieści jest dwa, tak? Tu napiszę obok, skąd się to wzięło. osiem razy pięć mamy czterdzieści. Więc od czterdzieści dwa odejmuję czterdzieści i mam dwa. I ta dwójka siada tu, a piątkę przepisuję. Jeszcze raz tutaj teraz wpadłem na taki pomysł, że mogę Wam zobaczyć, że tą piątkę przepisuję tu, tak? Hmm? osiem osiem to jest ile razy w czterdzieści dwa mieści się pięć. Mieści się osiem razy, bo pięć razy osiem równa się czterdzieści, tak? Jakby było dziewięć razy, to by było dziewięć razy pięć, to by było czterdzieści pięć, a czterdzieści pięć nie może być, bo jest większe od czterdziestu dwóch. I teraz co mi to dało? Czyli wiem, że to było osiem, osiem razy się mieści mi piątka w czterdzieści dwa, tak? Ale zostało mi jeszcze dwa. No to tu zapisuję sobie właśnie to, co mi zostało z tego odejmowania. To jest czterdzieści stąd. No i teraz trzydzieści podzielone na sześć to się równa pięć. Jak macie jakiekolwiek pytania do tego, to piszcie.